Na pełną relację zapraszamy do programu Raport. Wiemy już, które bloki zostaną wyremontowane w 2011 roku. W miniony czwartek Rada Nadzorcza Spółdzielni Mieszkaniowej uchwaliła plan remontów.
W bieżącym roku nowy wygląd zyska aż 14 bloków. Spółdzielnia zajmie się także kompleksowym remontem ciągów pieszo-jezdnych.
Panie prezesie, Rada Nadzorcza ustaliła plan remontów. Jakie to będą remonty?
Przede wszystkim plan remontów opiewa w tym roku na ponad 5 milionów złotych. Także tyle Zarząd Spółdzielni Mieszkaniowej po akceptacji Rady Nadzorczej planuje wydać w przyszłym roku na remonty. I gros tych remontów to remonty budynków wielorodzinnych. I z tych budynków wielorodzinnych zawsze członkowie czekają na informacje, które to bloki będą docieplane, kompleksowo remontowane w bieżącym roku, więc może tutaj bezpośrednio z planu remontów przytoczę. Będą to blok na 3 Maja 40, na Cmentarnej 14, Powstańców Warszawy pozostałe trzy bloki, czyli 71, 77 i 79, na Lubelskiej 89 również będzie blok docieplany, Szaniawskiego 66, Powstańców Warszawy 1 i 3, czyli Stare Powstańców Warszawy, na Cichej bloki 9 i 15 oraz Krzywe Koło 34, jak również bloki na Cichej 15A oraz Chopina 19A. Ten ostatni blok Chopina 19A został uzupełniony plan remontów o ten blok, w założeniach go nie było, mieszkańcy się sprężyli, uzupełnili oświadczenia i został również ten blok uzupełniony o docieplenie. Tutaj wskazuję na jedną ważną rzecz. Na wszystkie te budynki audyty energetyczne posiadamy, mamy również audyty energetyczne, jak i również wystąpiliśmy o premię termomodernizacyjną, więc premię termomodernizacyjną przyznaną na te bloki będziemy mieli. Natomiast niezależnie od tego czekamy na decyzję Urzędu Marszałkowskiego odnośnie Regionalnego Programu Operacyjnego, bo być może będzie dofinansowanie większe niż daje to możliwość ustawa o wsparciu inwestycji termomodernizacyjnych.
Czy jeszcze jakieś plany, panie prezesie?
Tak, ten plan remontów posiada jeszcze jeden taki zasadniczy, duży wydatek, a jest to wydatek na ponad 2 miliony 700. W tych 5 milionach jest przeznaczone na ciągi komunikacyjne. Odchodzimy już powoli od docieplania budynków wielorodzinnych. W tym roku jeszcze jest tych bloków kilkanaście docieplonych, dokładnie 14 będzie docieplanych. Natomiast już przenosimy powoli nasze decyzje, jeżeli chodzi o wygląd naszych osiedli, również na ciągi komunikacyjne. Dosyć duża kwota, będą remontowane chodniki, będą remontowane drogi. Zaczynamy od osiedla 1 Maja oraz Lubelskiej i będziemy kompleksowo przechodzili przez poszczególne pozostałe osiedla. Jest to również efekt tego, co zastałem w 2006 roku w Spółdzielni Mieszkaniowej, czyli w chwili, kiedy zostałem prezesem.
Była już decyzja Straży Pożarnej, która nakazywała również spółdzielni mieszkaniowej przystosowanie dróg naszych osiedlowych do przepisów PPOŻ.
Panie prezesie, remonty dróg, ciągów komunikacyjnych, co jeszcze?
Wszystkie małe bieżące naprawy, czyli to, co było zgłaszane przez członków spółdzielni mieszkaniowej. Na pewno będziemy nadal wymieniać stolarkę okienną, nadal będziemy robić częściowo, izolować dachy, czyli kłaść papę termozgrzewalną. W przyszłym roku, w 2011, w tym, w którym jesteśmy, główny nacisk jednak położymy na docieplenia budynków oraz ciągi komunikacyjne.
Zarząd zwraca się z prośbą do mieszkańców remontowanych bloków o usunięcie z balkonów wszelkich przedmiotów, które mogą zostać zniszczone podczas prac.
Żadna z ponadgimnazjalnych szkół powiatu lubartowskiego nie znalazła się w najnowszym ogólnopolskim rankingu Rzeczpospolitej i Perspektyw wśród najlepszych placówek. Najwyższe, 29. miejsce w rankingu liceów ogólnokształcących województwa lubelskiego zajęło drugie liceum ogólnokształcące imienia Piotra Firleja w Lubartowie.
Szkoła z Lubartowa zdobyła 37,22 punktów na 100 możliwych. W naszym województwie pierwsze miejsce zajęło pierwsze LO imienia Staszica z Lublina, które dla odmiany w rankingu ogólnopolskim zajęło dopiero 39. miejsce, zdobywając 54 punkty. Najlepsza placówka w Polsce, Liceum Akademickie z Torunia, jako jedyne zdobyło 100 punktów.
Moje liceum uplasowało się na 29. pozycji. Uważam, że ten ranking nie jest do końca wymierny, ponieważ zarówno moja szkoła, jak i szkoła z Chopina, to znaczy pierwsze LO, w rankingach tych tutaj na miejscu, to znaczy na przykład organizowanych przez Kurier Lubelski, jest taki ranking, który nosi nazwę Złota Tarcza od kilku lat. W tych rankingach jesteśmy zdecydowanie wyżej i zarówno jedna, jak i druga szkoła mieści się w pierwszej 15, przynajmniej tak było przez kilka ostatnich lat. No, cieszę się z jednej strony, że szkoła jest najwyżej sklasyfikowana w powiecie, na 29 miejscu, natomiast jak mówię, w tych takich regionalnych rankingach szkoła wypada dużo wyżej, bo zwykle tutaj, zresztą taka jest także opinia wielu dyrektorów innych szkół, często wygrywają, zresztą od kilku lat, z tego co wiem, to zdaje się, że w tym roku także liceum ze Szczecina wygrało, pierwsze miejsce zajęło. Tutaj jakby mówi się o tak zwanych szkołach akademickich, czyli często na przykład liceum ma bardzo bliski kontakt z uczelnią, często profesorowie, nie wiem, doktorzy uczą także w takich szkołach i dzięki temu mają więcej na przykład laureatów i finalistów olimpiad.
W rankingu brano pod uwagę przede wszystkim wyniki z egzaminów maturalnych i wyniki uczniów biorących udział w olimpiadach przedmiotowych.
Na 32. pozycji w województwie lubelskim uplasowało się Liceum Ogólnokształcące imienia księcia Pawła Karola Sanguszki.
Do tej pory jedynym kryterium, który kwalifikował szkołę do tego rankingu, był udział w olimpiadach ogólnopolskich. Brano pod uwagę laureatów i finalistów tych olimpiad oraz liczbę uczniów w szkole. Perspektywy uzyskiwały od głównych komitetów olimpiad informacje o laureatach i finalistach i było tylko praktycznie jedno kryterium. Pierwsze liceum ogólnokształcące istniało w tym rankingu od kilku lat. Nasi nauczyciele potrafili przygotować sobie olimpijczyków. Co roku mieliśmy kilku olimpijczyków. Byli to i laureaci, i finaliści. W tym roku wprowadzono zmiany w rankingu i pojawiły się nowe kryteria. Oprócz kryteriów typu laureat czy finalista Olimpiady Ogólnopolskiej pojawiły się dodatkowe kryteria i były to takie jak wynik matury z przedmiotów obowiązkowych, wynik matury z przedmiotów dodatkowych i ocena szkół przez kadrę dydaktyczną uczelni wyższych. I to spowodowało taką pewną rewolucję. W rankingu pojawiły się szkoły, których tam do tej pory nie było. Na pewno w rankingu wypadły lepiej szkoły, gdzie uczniowie zdawali małą ilość tych egzaminów dodatkowych. No i tutaj moim zdaniem, w mojej ocenie akurat to kryterium nie jest takie najwłaściwsze i nie oddaje jak gdyby pracy szkoły. Oceniam, że poprzedni ranking w momencie, kiedy dotyczył tylko jednego kryterium, był bardziej obiektywny i rzeczywisty. Natomiast w chwili obecnej to niekoniecznie jak gdyby ten ranking świadczy o pozycji szkoły, o tym, co szkoła robi. Generalnie jesteśmy zadowoleni z pozycji, którą zajęła nasza szkoła. Jest to 32. miejsce w województwie, jest to bardzo dobra pozycja, wziąwszy pod uwagę fakt, że w Lublinie i okolicy tych liceów jest bardzo dużo.
Najważniejszą osobą 14 stycznia w sali kolumnowej nie był premier Tusk, marszałek Schetyna ani Adam Michnik, ale nasza koleżanka Anna Kołodyńska. Artykuł młodej dziennikarki wyróżnił się spośród wszystkich zgłoszonych do konkursu w kategorii Rolnictwo, wieś i ekologia artykułem pod tytułem Kompostując w blokach.
Organizatorem Local Press 2010 jest Stowarzyszenie Gazet Lokalnych. To właśnie na ten konkurs dziennikarze lokalni z całego kraju nadsyłali swoje teksty.
Aniu, zdobyłaś prestiżową nagrodę Local Press 2010. Mogłabyś o niej coś opowiedzieć?
Local Press jest to konkurs przeznaczony dla dziennikarzy prasy lokalnej, czyli tych dziennikarzy, którzy są najbliżej czytelnika, najbliżej ich problemów, jego życia, jego radości i wszystkich spraw, które się wiążą chociażby z mieszkańcami właśnie Lubartowa.
Jesteś jedyną dziennikarką z Lubelszczyzny, która tę nagrodę otrzymała. Czy to podnosi, że tak powiem, poprzeczkę wyżej dla ciebie?
Na pewno dla mnie największym wyznacznikiem tego, mojej pracy i no, można powiedzieć jakiegoś sukcesu jest reakcja czytelników, bo tak naprawdę to chyba dla każdego dziennikarza, pewnie dla Ciebie też, uznanie, jakieś słowa uznania, słowa miłe od czytelników są najważniejsze. Natomiast muszę przyznać, że bardzo wzruszyłam się po rozmowie z panią Teresą Torańską, ponieważ już po rozdaniu nagród, czyli po tym najbardziej emocjonującym momencie, każdy z dziennikarzy mógł porozmawiać z panią Teresą i ona indywidualnie oceniała każdy tekst. Także każdy mógł sobie, tak jak w szkole, zobaczyć, jakie uwagi miała, jakie sugestie co do tekstu i przyznam szczerze, że najważniejsze jest dla mnie w tym momencie to, że pani Teresa wystawiła mi ocenę bardzo dobrą. Myślę, że ta ocena z ust tak sławnej osoby i tak doświadczonej, jeśli chodzi o pracę dziennikarza, jest naprawdę znacząca i pomaga też uwierzyć w siebie, prawda? Co ciekawe, no, wydaje się, że Lubartów bardzo małe miasto, gazeta również lokalna, więc być może gdzieś tam w Polsce nieznana, ale cieszę się, że dzięki temu konkursowi, dzięki temu artykułowi ktoś gdzieś wyżej w Warszawie dowiedział się, że taka gazeta istnieje i również, że w niej powstają także dobre teksty i że warto te teksty czytać.
Ale dla ciebie dziennikarstwo to nie tylko samo pisanie, to jest dla ciebie pasja. Wydaje mi się, że kochasz to, co robisz. Kiedy zaczęłaś pisać?
Oj, to ciężko <laughs> mówić o dziennikarstwie, natomiast moje początki, jeśli chodzi o dziennikarstwo, to były takie pierwsze kroki stawiane w Radiu Lublin, gdzie współtworzyłam audycję dla studentów Studnia Akademicka. Potem tak się potoczyły moje losy, że przeszłam do prasy, do gazety. Przyznam szczerze, że wtedy tak się zastanawiałam, czy to jest dobry wybór, ponieważ radio ma swoją magię i każdy, kto chociaż raz brał udział w audycji wieczornej radia, wie, że to jest coś niesamowitego, że radio ma swoją atmosferę. Prasa rządzi się trochę innymi prawami, a jeszcze jeśli jest to prasa lokalna, gdzie na każdym kroku tak naprawdę jesteśmy oceniani przez czytelników, którzy są przecież naszymi sąsiadami, którzy mieszkają obok, którzy chodzą z nami do kina, czy też do tego samego sklepu co my. To jest zupełnie inny świat. I przyznam szczerze, że zastanawiałam się, czy to jest dobry wybór. Myślę, że ten konkurs pokazał, że jednak to był dobry krok i I tak to wygląda. Natomiast jeśli chodzi o te moje początki, to myślę, że tak jak każdy gdzieś, przynajmniej każda mała dziewczynka zaczynała od pisania jakichś opowiadań czy wierszy, od brania udziału w jakichś konkursach organizowanych między innymi przez Lubartowski Ośrodek Kultury. I myślę, że na pewno ten konkurs jest takim świadectwem też tego, że każdy może wygrać i każdy może spróbować i każdy właśnie powinien próbować swoich sił w różnych konkursach, bo jeśli nie spróbujemy, no to nigdy się nie dowiemy, czy pani Teresa Torańska przeczyta nasz tekst i jak go oceni.
Podczas uroczystej gali obecny był marszałek Sejmu, który patronował temu konkursowi.